Cześć wszystkim, z tej strony Gamerka. Dziś jesteśmy w takim nietypowym filmiku. Będę wam pokazywać, jak zrobić skina do Minecraft. Dobra, jak widzicie, już jestem z powrotem. Ekran musiałam trochę powiększyć. I tak, już dorobiłam trochę szczegółów. Nie same włosy. Z tyłu nie ma, bo będzie kurtka. Tak, zimówka. I to służy do tego, żeby rysować na tym skinie, ale tak jakby elementy 3D, o. A to po prostu do chowania poszczególnych części ciała, bo zapomniałam o tym powiedzieć. Jak to ja? Dobra, czarny. Idziemy w czerń. Raz, dwa. Tu biały i tu. Okej. To teraz zrobimy tak. Okej. Czerń. Spaćkałam jak to ja. Tu biel ma iść. Tu czerń. I tu już dalej czerń. To jest projekt narysowany przez Dangerous. Chwilkę. To jest projekt, no, to jest skin zaprojektowany przez Dangerous, którą teraz bardzo gorąco pozdrawiam. No, nie martw się. Będziesz na odcinku, hehe. No i ja tutaj teraz już będę się powoli zajmować szczegółami, szczególikami, jak wypełnienie kurtki. Aha, i pamiętajcie o jednym, nie możecie tutaj nigdy stosować wypełnienia kolorem, bo wam się po prostu cały tułów czy też ręce wypełnią. Ale ja po prostu nie radzę. Za długie. No, cofnij się. Dobra, widzimy się po przerwie, jak ja już skończę.
Taki wydłużony tył. Nie zaszkodzi. No, a teraz już na serio przerywam. No, do usłyszenia. Dobra, jak widzicie, ja już tutaj przeszłam do bluzki, bo spodnie i buty już zrobiłam. Danger, sorry, trochę musiałam zmodyfikować, żeby to białe coś wyglądało faktycznie jak sznurówki. No. To miały być buty na dwa, ale jednak zrobiłam na trzy. Brawo ja. No. Ja sobie spoglądam i spoglądam. I patrzę, że paska nie zrobiłam. Ale tak na serio. Super, brawo, ja umiem się skapnąć w najmniej oczekiwanym momencie. Piszcie. Brawo, brawo, gamerka. No i to już prawie cały nasz skin. Z tego co widzę. Teraz jeszcze tylko kaptur. Dwie kra... Ctrl Z, co to mi się robi? Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. I widzicie, taki efekt 3D nam. I no, Danger ostatnio się jej wzięło na zwierzanie. I tak, od razu mówię, Danger, nie chcę cię tu obrazić, ale po prostu nie mogłam się powstrzymać. Wiesz, że ja języka za zębami nie umiem trzymać. No i po prostu powiedziała mi, że ona nie wie, czy sobie nie zmieni niku na, uwaga, uwaga, panda. Tak, ona ma ostatnio manię na pandy. Danger, to nie ma na celu obrazy ciebie, ale to jest prawda. No i teraz już zapewne wiecie, dlaczego nie było moich standardowych włosów. No. Po prostu. Po to. Tak patrzę, czy o czymś nie zapomniałam. O, wiedziałam. Buty o jedno muszę podwyższyć. Dobra, już się nie będę bawić w wyłączanie i ponowne włączanie kamerki.
Z kim rozmawiasz, Natalka?
No, brawo ja. Będę musiała wyciąć jeden fragmencik. No, ale to szczegół. Dobra, czy się zrobiło? Zrobiło się, super. Podeszwa czarna. Pseudokozaki.
I nie wiem, czy ja tego znowu nie zmoczę. O. Idealny puszek na święta. No i so sweetie. Ocieplany kaptur. Tego mi trzeba było. Dobra, kończę. Więc tak, ja byłam gamerka. To był odcinek specjalny. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli za odcinki. Trzymajcie się do następnego odcinka. Możliwe, że z kozy. Trzymajcie się. Nie wiem, czy się powtarzam, czy nie. No i cześć!